Kochani, jesteśmy teraz przy grobie Łazarza i mam tutaj sympatycznych dżentelmenów Palestyńczyków młodych, no kwiat młodzieży z Betanii i chcieliby was nauczyć pięciu zwrotów po arabsku. Zacznie mój przyjaciel
شو اسمك؟
Shu Ismak, to znaczy jak masz na imię? Anna, Anna, Darius.
Yes.
Na, mam na imię Dariusz. Ten drugi przyjaciel powiesz Kif halok.
كيف حالك؟ بخير.
To znaczy jak się masz?
Morning.
بخير.
صباح الخير.
Morning.
Sabah al khair to znaczy dzień dobry. Do kamerki.
أهلا وسهلا.
Ahlan wasahlan. Nie wiem co to znaczy, jak to przetłumaczyć, ale fajnie brzmi, nie? A ty powiesz co?
شو بحكي؟
Sure.
مرحبا مرحبا.
Mar marhaba i odpowie and responses.
مرحبا.
يعني مرحبا
أهلا وسهلا.
Hi.
مرحبتين.
Dziękuję serdecznie. To była pierwsza lekcja arabskiego. Na kolejne.
صوروني.